Słowo Boże mówi, że bój toczymy nie z krwią i nie z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Wierzę, że Pan ma cudowne rzeczy przygotowane do Kościoła, do swojego ludu, do swojej oblubienicy, do tych, którzy Go znają, którzy Go kochają, którzy pragną iść za Nim i idą, że ma przygotowane wspaniałe rzeczy. Ale Biblia mówi, że bój toczymy. Nie toczyliśmy, ale bój toczymy. Nie z krwią i nie z ciałem, nie z ludźmi, ale z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, ze złymi duchami w okręgach niebieskich, które mają oddziaływanie, które oddziaływują i mają wpływ na ludzi na ziemi. Czasami sobie nie zdajemy z tego sprawy, w jaki sposób duchy demoniczne przychodzą i w jaki sposób yy, odwodzą człowieka od, od prawdy, od Chrystusa, od Bożej miłości, od Bożej sprawiedliwości, od Bożego życia. I Słowo Boże naucza nas, że wróg przychodzi po to, aby kraść, zarzynać i wytracać, niszczyć, zabijać, aby, abyśmy nie byli w stanie, nie mogli wejść w to, co Bóg przygotował. Ale Boży lud może wejść w rzeczy, które przygotował Pan, kiedy jesteśmy ugruntowani w prawdzie, kiedy jesteśmy każdego dnia połączeni z głową, z Chrystusem, z Nim, kiedy Go kochasz i, i pragniesz spędzić swój czas z Nim, pragniesz poświęcać Mu swój czas, to Duch Święty mówi do Twojego, do mojego ducha przez Jego Słowo, Jego obecność święta naciera nas. Jesteśmy natarci, namaszczeni Jego obecnością, Jego świętością, Jego miłością. I to się dzieje, kiedy z Nim przebywamy. Nie mówię tu o takim przebywaniu, żeby sobie trochę poczytać i, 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 i o czymś takim. Po prostu myślę, że każdy wiemy, że jest taka społeczność religijna, że możemy być religijnymi ludźmi i wtedy nie, dosta- nie doświadczymy niczego takiego prawdziwego. To, co będziemy odczuwać, doświadczać, to będą religijne rzeczy, ale myślę tu o takiej żywej, intymnej relacji z Ojcem, z Synem i z Duchem Świętym. Kiedy jesteśmy w bliskości z niebem, z Panem, z prawdą, z Bożym świętym życiem, to to nas, to nas naciera, to nas uzdrawia, to nas przemienia, to nas uwalnia i możemy wchodzić w rzeczy Boże. I wierzę, że Bóg ma przygotowane dla każdego z nas wspaniałe rzeczy, wspaniałe rzeczy. Ale mam też świadomość, że są duchy demoniczne, duchy zwierzchnie, które robią wszystko, aby cię zniechęcić, robią wszystko, aby cię zniewolić, robią wszystko, żebyś po prostu odniechciało ci się wszystkiego. To są duchy czarów, duchy kontroli, duchy manipulacji. Myślę, że to jest bardzo połączone właśnie z naszą cielesną naturą i kiedy wchodzimy pod ten wpływ, czasem może nawet sobie nie zdajemy sprawy, to wypadamy jakby z Bożej łaski. I to Boże prawdziwe życie i Jego obecność jakby, no nie jesteśmy w Jego obecności. Wiemy, że Bóg jest zawsze z nami, jest z nami, ale to my wybieramy, w jakiej obecności przebywamy, czy w obecności Ducha Świętego, czy przyjmujemy Bożą prawdę, czy odrzucamy kłamstwo. Jeżeli odrzucamy to kłamstwo, z którym przychodzi wróg, to jesteśmy w Bożej obecności. Natomiast kiedy kłamstwo bierzemy za prawdę, wtedy wychodzimy z relacji z Duchem Świętym, z Ojcem, z Synem i wchodzimy pod manipulację, pod kontrolę. Tam różne rzeczy są. Tam w twojej duszy zaczynają się pojawiać różne myśli, różne emocje. Jeżeli z tym nie robimy porządku, to to nas odciąga od Bożego Ducha, Bożej łaski, Bożej miłości. I brniemy w czymś takim jak religia. I Słowo Boże mówi, że w tym właśnie nie ma życia. Że wtedy, kiedy człowiek coraz bardziej tonie w tych rzeczach, to umiera, oddala się od Bożej obecności, a Pan pragnie, abyśmy mieli z Nim społeczność. I myślę, że to jest ważne, aby nasze oczy były otwarte, abyśmy byli w bliskości z Panem, abyśmy umieli rozpoznać to, co pochodzi od Pana, od tego, co nie pochodzi od Niego.
Wierzę, że to jest ważne, że Pan chce, abyśmy byli świadomi tego, co On ma wspaniałe rzeczy przygotowane dla nas. Ale jest walka. Jest walka. Wróg robi wszystko, aby, abyś nie wziął tego, co Pan ma przygotowane, abyś nie przebywał w Jego chwale, w Jego obecności, bo czym więcej przebywasz w Bożej chwale, w Bożej obecności, w świętości, w czystości, w Jego sprawiedliwości, w Jego miłości, to tym bardziej pragniesz Bożych rzeczy i zaczynasz je przyjmować i, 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 i one działają, bo Boże rzeczy działają. I wróg tego się boi i robi wszystko, żebyśmy nie wchodzili w tą prawdę.